La Plagne – białe szaleństwo. W sercu Alp Sabaudzkich z widokiem na Mont Blanc są położone miejscowości wokół Plagne Center. La Plagne jest oddalone tylko o godzinę drogi od Albertville. Dojechać tam można drogą N90. Dzięki połączeniu terenów narciarskich La Plagne i Les Arcs powstał tu prawdziwy raj dla wielbicieli białego szaleństwa. Oprócz centrum regionu Plagne Centre, również mniejsze, pełne uroku, zmodernizowane w ostatnich latach miejscowości kuszą miłą atmosferą i niepowtarzalnym sabaudzkim stylem domków typu chalet. Tutaj znajdą Państwo wszystko, co składa się na udany urlop. Liczne sklepy, restauracje i bary oraz bogatą ofertę spędzania wolnego czasu. Już wczesnym wieczorem ulice La Plagne budzą się do życia. La Plagne to 10 różnych części miejscowości, które położone są w dolinie na wysokości od 1800 do 2000 metrów. Liczne bary zapraszają do zabawy. Między stacjami wyciągów La Plagne do godziny pierwszej w nocy kursuje bezpłatny autobus, a także częściowo gondola. Koniec dnia to dla niektórych dopiero początek dobrej rozrywki. La Plagne to wymarzone miejsce dla fanów après-ski. Liczne bary i dyskoteki zapraszają do zabawy. W samej Belle Plagne 11 różnych barów nikomu nie pozwoli się nudzić. Już w autobusie dla narciarzy panuje niepowtarzalna atmosfera. Ulubionym punktem spotkań fanów muzyki techno jest Showtime w Planche Bellecote. DJ i odpowiedni sprzęt gwarantują niezapomnianą imprezę. Kolejne atrakcje tego regionu to saloon położony na wysokości 2050 metrów i Luna Bar w Plagne Centre. Zapraszamy na wyśmienity urlop do Francji.